To już powoli staje się świecką tradycją, że jak jest Eurobike i jest na nim Szymon, to musi być z nim wywiad. Cześć Szymon.
Dzień dobry, cześć.
Jak ktoś ma dużo czasu, możecie wrócić do wywiadu z zeszłego roku, tam chyba z pół godziny. Dzisiaj postaramy się skracać. A jest o czym gadać, bo Szymon odkupił swoją markę rowerową, tak mówią na mieście. Opowiadaj, co to się wydarzyło?
E, No tak było, no faktycznie, to co to chyba z trzy i pół lata, ra- e, e, lat temu e, zrobiłem e, no, taką dużą transakcję, sprzedaliśmy firmę do funduszu inwestycyjnego. Ja pozostałem oczywiście jeszcze tam udziałowcem e, i bardzo dobrze nam się, nam się pracowało, natomiast no, fundusze mają to do siebie, że mają jakiś taki tam określony czas, w którym, e, po którym muszą wyjść, bo, bo, bo tak jest po prostu skonstruowany fundusz. I e, ten czas się zaczął tutaj kurczyć, a w branży no, szału nie ma. Na razie e, nie, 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 nie ma chyba tutaj, oględnie rzecz ujmując, nie jest to, nie jest to najłatwiejszy, mm, naj, naj, najłatwiejsza branża, naj, naj, najlepszy e, okres w ogóle, moment dla branży, a, a gdzieś tam daleko ta przyszłość oczywiście jest, ale to, to nie jest kwestia roku na pewno.
Oględnie rzecz ujmując. <laughs> Moment. A ja się nie zgodzę, bo uważam, że już za rok powinniśmy szybko wstawać z kolan i
E, Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, tak. Dlatego mów mi więcej, jak mówiłem, to o, o, <laughs> bo będzie nam teraz bardzo potrzebna, potrzebna duża, duża ilość energii, ponieważ faktycznie no, dwa czy trzy tygodnie temu ym, dokończyliśmy taką transakcję odkupu z powrotem, więc z powrotem jestem y, większościowym udziałowcem spółki razem z moimi, y, mo-, mogę powiedzieć, przyjaciółmi, z którymi też zakładaliśmy inne marki, czyli Creme, y, i Rondo, i N S, jakby to jesteśmy wszyscy w tej, jesteśmy z powrotem w tej rodzinnej e, konfiguracji.
większościowym udziałowcem. No dobrze, i powiedz mi, czy jak grasz za swoją kasę, to jest to inna motywacja, inna odpowiedzialność, inna chęć do pracy niż jak jesteś trybikiem w funduszu?
E, no. Mm. Mm. Świetne py-, e, świetne pytanie.
Widzisz jakąś różnicę?
Ja nigdy nie widziałem żadnej różnicy. Znaczy dla mnie, ja na, naprawdę, mi to mówiłem wiele, na, na zero procent udziałów to są nadal moje dzieci. To, i to nigdy, ja nigdy nie przestanę mieć emocjonalnego stosunku do tych marek i po prostu je kocham i kocham to robić. I szczerze mówiąc, y, w ogóle to niczego nie zmienia. Jedyne, co mm, poprawiać może lub przeszkadzać, jest powiedzmy jakaś większa możliwość, de-, większa decyzyjność i tak dalej, tak? Ale n-, motywacja na pewno nie.
Czyli jak prezes grupy, czyli jak prezes grupy Arche, jak nie chcieli mu sfinansować hotelu i zarząd się nie zgadzał, to wyłożył swoje siano i też kupił hotel.
Poziom stresu może tak. Tak. No, tak.
Teraz ten hotel jest najlepszy w branży.
No fajna historia, tak, to jest, to jest, to jest coś takiego, no mój wujek tak samo z firmą, wielką firmą leasingową polską zrobił, sprzedał, kupił i potem jeszcze raz sprzedał.
Tak.
Może też taka, taki los będzie, natomiast, y, może to brzmi romantycznie i bardzo tak, y, no, y, że tak powiem, medialno, medialnie bajkowo.
Bajkowo.
No prawda jest taka, że to czeka nas teraz bardzo, bardzo dużo ciężkiej pracy, y, ale ten czy właśnie i teraz tak, wdrożeniowo my w ogóle nie, przy, nie, nie wyhamowywaliśmy za, za bardzo i mamy mnóstwo teraz nowych projektów zaparkowanych i w każdej marce duże odświeżenia.
No właśnie, jakieś zmiany w waszym portfolio?
No w Rondo to właściwie cały czas widać, że się coś dzieje, tak, no bo to, to, to te, te rowery wychodzą non-stop nowe. Tutaj w ogóle mamy też dwa fajne przykłady. Natomiast w N S-ie rzeczywiście tam kisiliśmy trochę tych nowości, teraz to mam nadzieję się pojawi i fule dziecięce zupełnie nowe, i zjazdówki, i endurówki, i elektryki.
No właśnie, bo jak jesteśmy przy elektrykach, chciałem cię zapytać, gdzieś mi mignęła informacja, że mieliście odpalić elektrycznego gravela.
Mm. Mm. Mm.
Może ona była tajna.
I nie, nie, i to jest, to nie było, no bo takie pół tajne, pół nietajne, a zrobiło się nietajne w momencie, kiedy ten gravel wygrał największą niemiecką grado-, nagrodę designu. No i jakby głupio było się z tym tajniaczyć, <laughs> więc musieliśmy o tym, ten, musieliśmy pokazać, że faktycznie, faktycznie jest ten rower.
No trudno też mogłoby być to ukryć.
No to jest rower Ion w Ron-, w Rondo. Piękny gravel elektryczny.
Ale tu go nie ma.
Tu go nie ma, nie, nie ma go. On w tym momencie, te sample jeżdżą po świecie, natomiast w ciągu miesiąca będzie po prostu już na rynku, bo już jest gotowy do, do wdrożenia, produkujemy go, krótko mówiąc.
Okej, czyli na razie w portfolio waszym zostaje nadal Rondo, zostaje Cream.
Mhm. Tak, i jak najbardziej i, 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 i N S. I też ten krem czy cream jest o dziwo, tak jak wiele osób tutaj może twierdzić, słysz-, słyszę jakieś tam pogłoski, że to jakieś wygaszane jest, absolutnie to nie jest wygaszane. I
Nie, no to już plotki po rynku głosiły, że to marka jest zlikwidowana.
nie, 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 nie.
Człowiek
No co naj-, najlepsze jest to, że to jest jedna z y, przyjemniejszych marek, z którą mamy do czynienia, bo nie jest obarczona tym strasznym sezonową, takim sezonowością tych komponentów.
falowaniem. Mhm.
I na przykład rower, który za nami stoi, ja nie wiem nawet, czy on jest z którego roku, ale to nieważne. I, i, on się, i te rowery się w ogóle sprzedają bardzo ładnie, z taką, nie, nie że tak powiem, stabil, tak, nie, nie ma sensacyjnych wzlotów i upadków, i raczej jest fajna, stabilna sprzedaż i to są robione, przed, przed chwilą zrobiłem zdjęcie tutaj, dwa kremy stały przed y, hotelem niedaleko targów y, z dziećmi.
Stabilnie. W bardzo wielu miejscach stoją wasze rowery.
No, na świecie w ogóle też tak, no.
Wydaje mi się, że na niektórych stoiskach nawet nie wiesz, że twój rower stoi, bo też już gdzieś widziałem pod sakwami i tam patrzę, że to jest logo Krema.
To... Aha, okej, być może. Tak. No to super.
<laughs>
Dla mnie to jest jedna z najfajniejszych właśnie niespodzianek, jak sobie gdzieś tam idziesz, wiesz, po, po centrum dużego miasta, po, na drugim końcu świata i, i widzisz swój rower. No to, to dla, dlatego warto to robić.
A powiedz, jak oceniasz sytuację z branżą? No bo kilka marek i to niektóre grube się albo ma potężne kłopoty, albo wręcz zostało zaoranych.
Mm. Mm. Mhm.
No, żeby daleko nie szukać, taki Felt na przykład wisi na włosku, o ile już nie jest pod wodą.
Mhm. Mhm.
Parę innych brandów też ma potężne kłopoty, więc na początek może pytanie o brandy rowerowe. Jak to widzisz? Czy widzisz jakiś trend, coś się zmienia, marki się globalizują, rozdzielają, umierają, rodzą się nowe?
Wiesz co, no Ja też chciałbym mieć szklaną kulę, natomiast yy, ty, powiedzmy, ja nie jestem aż takim optymistą jak ty, że to w ciągu roku się tutaj sytuacja poprawi, bo ogólnie ten retail, wiesz, bo na, na, największym paradoksem jest to, bo jeżeli my na przykład rozmawiamy teraz do ludzi, którzy są powiedzmy nie w branży, no to ten retail jest zdrowy do, de facto, to znaczy nie jest tak, że nie wiem, ludzie kupują rowery i jak ja komuś mówię, że branża rowerowa ma problemy, to się łapią za głowę, co wy gadacie, wszyscy jeżdżą, wszystko, tak, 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 tak.
Ludzie kupują rowery. W sklepie było full, była kolejka, czekałem, nie dało się wejść do sklepu.
I, i, i to się zgadza, no tylko, że ludzie nie wiedzą, że po drugiej stronie jest nadpodaż, która jest, wiesz, to, to są lata, nie, nie, rowery na, na lata, tak? I teraz i, i według mnie nikt do końca nie wie, ile jeszcze tych rowerów jest. Niestety, tak jak tutaj siedzimy w środku tej branży, to wydaje nam się, że jeszcze ich jest sporo, ale nie w każdej kategorii. I zaraz będziemy musieli, wiesz, zacząć to kroić na plastry, bo w gravelach na przykład jest lepiej, w M T B klasycznym jest dużo gorzej. I tak dalej, i tak dalej.
No a w M T B elektrycznym stok jest w ogóle dramatyczny.
Tak. No, te stoki są dramatyczne. I teraz znowu przechodzimy. Czy mówimy o rowerach takich, które by kupuje sobie po prostu ktoś, kto sobie wpadł na pomysł kupienia roweru, czy mówimy sobie, mówimy o rowerach, które yy, kupują yy, pasjonaci, tak? I, i to znowu się kroi. Natomiast ogólnie firma, żeby przeżyć, musi zarabiać. I teraz co z tego, że ci się sprzedaje dwadzieścia procent kolekcji, jeżeli osiemdziesiąt procent jest kulą u nogi? Więc nie mam prostego, prostej odpowiedzi, natomiast wiem, że wiem, że wszyscy mają problemy.
To wydaje mi się, że też branża popełniła taki błąd, kiedy mieliśmy nadpodaż rowerów, zamiast poszukać innych kanałów pozbycia się ich, na przykład zrobić programy wyposażenia hoteli w wypożyczalnie rowerów czy stoków narciarskich i tam upchnąć te rowery, to branża wpadła na pomysł, słuchaj, obetnijmy ceny, powiedział Jasio.
Wszyscy. No. Mm. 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 No tak. Mm. Tak.
We wtorek Krzysio pomyślał, ja obetnę jeszcze bardziej.
I się zaczęło. Tak. Lawi-, lawina się zaczęła, tak.
I wylądowaliśmy w tym samym miejscu sprzedażowo, tylko że już bez marży.
Tak. No my próbowaliśmy właśnie takie różne e, aktywności i nawet z jakimś tam e, powodzeniem, bo się, powiem Ci, że w tym czasie wyposażyliśmy cały CERN, wiesz co to jest CERN?
No, aktywności. Nie wiem.
No tam, tam gdzie jest ten wielki akcelerator cząstek.
A, okej, wiem.
Cały CERN jeździ na kremach. No więc to jest, to jest jedna z naszych fajniejszych właśnie akcji, które były z tym związane.
No proszę, pięknie.
Natomiast tak, jeszcze dokładnie, jeszcze tylko taki powiem, bo jeżeli to jest taki troszeczkę branżowy odcinek, to też Ci powiem, że wiesz, że wiele osób też uważa, że wiesz, wszyscy chcieliśmy się nachapać i tak dalej, ale, ale to, to tak, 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 tak.
To będzie dodatkowa energia. A tak, <laughs> tak. Im dalej od branży, tym bardziej myślę, że chcieliśmy się nachapać.
Naprawdę nikt się tutaj nie nachapał, nikt nie, nie dał rady, po prostu my mieliśmy, zamawialiśmy co się dało, żeby nie mieć produkcji i nie mieć na przykład, kurczę, amortyzatorów za dziewięćset dni, bo, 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 bo tak nam obiecali, że będą, wiesz, że, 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 że będą po prostu dostarczane za dwa lata, tak?
Utrzymać produkcję w ogóle, no. Tak. No dobra, to następne pytanie dotyczy komponentów i producentów części.
Mhm. Mhm.
Na targach nie ma Srama.
Mhm.
Tu pytanie nasuwa się, czy są tak mocni, jest im tak dobrze, że mogą nie być, czy z jakiegoś powodu są nieobecni, bo tną koszty, czy to finansowe czy koszty pracy.
Mhm.
Moim zdaniem jednymi, przepraszam za bezpośredniość, z większych przegrywów aktualnie są chłopcy z Boscha ze swoimi silnikami, no i Shimano z silnikami i w ogóle z grupami, bo to, że grupa szosowa Shimano nadal jest na kablach, jest jakąś pomyłką.
Mhm. Tak. Mhm. Tak. Mhm.
Lista upgrade'u do triatlonówki ma prawie dwadzieścia pozycji, jak chcesz przejść z mechaniki na, na elektrykę, a SRAM ma tam pięć pozycji.
Tak.
Chodząc po halach widziałem przynajmniej ze cztery albo pięć systemów naprawdę dopracowanych, pełnoprawnych, działających, gdzie mordy mają na ekspozycji kręcący się silnik, który zasuwa stary z kadencją dziewięćdziesiąt na minutę i ludzie tam od trzech dni zmieniają te biegi i to cały czas działa, więc te systemy są już wychowane, już mogą działać.
Mhm. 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 Tak. Mhm. Mhm. Tak. Tak, no niestety.
Powiedz mi, jak to widzisz?
Mhm.
No, na przykład T R P z Classifiedem zrobiło bezprzewodowy, kompletny napęd i tam na hali obok rower Envy za pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt tysięcy złotych, nie ma już ani jednej części Shimano, jest zbudowany na T R P z Classifiedem.
Tak. Tak.
Czy wy będziecie zmieniać napędy SRAMa i Shimano na jakieś inne?
Znaczy, ja ci powiem,
Jak oceniasz sytuację właśnie w silnikach, w przerzutkach?
znaczy, no ja podsumuję tak. Myślę, że musimy zacząć naprawdę lubić ryż. I to, i to, i nie ma, nie ma odejścia od tego. Jeśli chodzi...
Szybko podsumowałeś to rozbudowane pytanie.
<laughs> Tak. Jeśli chodzi, no powiem tylko na temat silników, że faktycznie, faktycznie no, nas wstrząsnął jakby silnik z drona, który, którego po prostu jakby ciężko było nawet znaleźć jakieś w ogóle odniesienia do tego, co jest na rynku i zdecydowaliśmy się po prostu no, też pójść tą drogą i rozwijamy produkt z, z nimi.
Silnik z drona. Pozdrawiamy juniora. Tutaj dość ciekawy sposób wprowadzenia był na rynek, bo oni jak wprowadzili pierwszy silnik, to chyba nie bardzo ktoś chciał go kupić, więc mordeczki zrobiły swoją markę rowerów, włożyły ten silnik do swoich rowerów i nagle ustawiła się kolejka.
Tak. Mhm. Mhm. Tak. No i, i to było przekonywujące, dokładnie, bo to był jedyny sposób, żeby sprawdzić naprawdę, jak to działa. Natomiast wiesz co, też taka fajna jest, taką fajną, może nie anegdotę, no ale historię powiem Ci, bo, bo znamy ludzi, którzy są w, w R and D Bosch, Boscha właśnie i oni jak, jak
Uważaj, żebyś nie dołączył do mnie w panteonie najbardziej nielubianych ludzi, jak powiesz za dużo.
nie, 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 tu nie jest, po prostu bardziej chodzi o filozofię i po prostu z nimi jak rozmawialiśmy, no to jakby konkluzja taka ogólna była, no bo oni pokupowali te, te silniki chińskie, zaczęli rozbierać, że po prostu wszystko tam, w Nie-, znaczy wszystko w Niemczech jest zrobione z dużym zapasem, to znaczy zapas momentu obrotowego, zapas wytrzymałości, zapas zużycia, a w tych chińskich konstrukcjach wszystko jest wymaksowane po bandzie.
Żeby zajrzeć do środka. Mhm. Wytrzymałości. Jest po bandzie.
Jeśli limit na przykład na prąd jest dziesięć amperów, no to oni puszczają dziewięć przecinek dziewięć. Jeśli limit na, mot-, na ośkę, na moment obrotowy jest sto newtonometrów, to dopuszczają dziewięćdziesiąt dziewięć, a Bosch sobie daje kolejne tam dwadzieścia do trzydziestu procent i teraz tak, Prawdopodobnie jest tak, że rzeczywiście z trwałością może być różnie, tak?
To oni mają dziewięćdziesiąt. No tak.
To znaczy nie, nie, też tego się dowiemy, bo, bo faktycznie, no wiesz, to, i to jest taka ta stara niemiecka, wiesz, porządna myśl, szkoła, wiesz, młotek, śruba, kontra, kontra to.
Mhm. Dowiemy się. Szkoła techniczna, ta.
Ja ci nie powiem, co jest, co jest lepsze, natomiast wiem, dlaczego tak działa. Wiemy, wiemy jak, jak to, jak to jest robione, tak?
No wiesz, patrząc na to, że goście mają doświadczenie w dronach i te drony chyba mają, nie wiem, z dziewięćdziesiąt procent rynku dronów cywilnych, jak nie lepiej, no to wydaje mi się, że jak powiększyli te silniki dziesięcio czy dwudziestokrotnie, robiąc silniki do rowerów, to one też będą działały.
Mm. Mm. Działają, tak? No, tak. Mhm. Tak. Też nam się tak wydaje. Natomiast no, jest to ciekawy w ogóle, wiesz, taki kulturalny, kulturowy w ogóle temat, tak?
Zderzenie dwóch światów.
Zderzenie dwóch światów, tak?
No dobra, to ostatnie pytanie, żeby ten odcinek rzeczywiście był krótszy niż zeszłoroczny.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jakie widzisz i co myślisz o zmianach na rynku detalicznym? Bo no widać taki trend, że chociażby centrum rowerowe, dla którego zdarza mi się nagrać czasem jakieś wideo, otwiera kolejne duże sklepy.
Mhm. Tak.
To są piękne, wielkie placówki zatowarowane po dach, podpięte do perfekcyjnie działającego systemu online'owego przeglądania, zamawiania i wysyłki.
Tak jest. Mhm. Mhm. Mhm.
No i każdy taki sklep musi zabić dziesięć dwadzieścia małych osiedlowych sklepów.
No i tak, chyba tak się dzieje.
Jednocześnie w takim małym sklepie ubywa jednego czy dwóch mechaników, a centrum nie podstawia trzydziestu mechaników u siebie.
Mhm. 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 Tak.
Jaki widzisz kierunek zmian na rynku polskim w odniesieniu do rynku światowego, bo też pewnie trochę więcej latasz po świecie niż ja, więc
Mhm. Tak. No to tak, no to może, może ja właśnie powiem tak, że wiem, widzę, że po prostu na, na zachodzie e, jest jakby, wie, wie, powstaje większa liczba takich typowych serwisów, e, a mniej, a znikają typowe sklepy, tak? Właśnie, więc chyba to jest zaadresowane, bo przecież tutaj już były wcześniej wielkie sklepy e, online'owe i tak dalej, więc i, i grupy i tak dalej, więc potężne, więc prawdopodobnie to myślę, że można by, dokładnie, można było pewnie popatrzeć na to, jak to się tutaj rozwinęło.
no Niemcy mieli potężne sklepy, takie trzydzieści czterdzieści marek, Faraday, X X L czy parę innych instytucji.
No na pewno i, i ja wiem też, że rowery, które są sprzedawane y, online'owo, y, między innymi nasze, przez duże sieci, są potem serwisowane w małych serwisach.
Mhm.
I nawet nie tylko serwisowane, ale ustawiane i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby to chyba gdzieś tam, wiesz, samo w, w sobie się ustawia w tym kierunku, że pewnie będą duzi gracze i małe lokalne serwisy, które się no, sprzedają dętki, nie wiem, dętki, łańcuchy, et cetera, et cetera i mają super mechanic-, mechaników i, i bike fitting i, i wszystko, tak?
Czyli to samo, co ja obserwuję, sprzedaż będzie się centralizować, globalizować, przenosić do dużych graczy, którzy mają zaplecze techniczne, finansowe, logistyczne, żeby to obsługiwać, ale jednocześnie Nie da się utrzymać przyzwoitej obsługi serwisowej na odpowiednim poziomie i w odpowiedniej objętości w takich dużych placówkach, więc to się rozczłonkowywuje na mniejsze, takie lokalne serwisy też, no każdy nie chce jechać pewnie trzydzieści kilometrów do serwisu, tylko chciałby mieć blisko.
Mhm. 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 Tak. Mm. No, tak. No jasne, jasne. No a jednak te rowery, no wiesz, y, niektóre, szczególnie te nowsze konstrukcje szosowe czy gravelowe z tymi zintegrowanymi kablami i tak dalej, to nawet ja jestem, wiesz, ja jestem, ja się znam tak powiedzmy nam jako, jako tako na rowerach, ale już kurczę w pewnym momencie też mi się nie chce już dotykać tego i, i sam tego nie będę naprawiał, więc to, no, no właśnie, tak.
To też jest dość pracochłonne, nie dość, że trzeba mieć ileś tam narzędzi, to upchnięcie przewodów.
Ja już mam w garażu po prostu tyle narzędzi, że, że już właśnie głównie to kupuję narzędzia ostatnio <laughs> zamiast rowerów.
No ale to dalej potrzeba parę godzin na przykład, żeby taką szosę w pełni pointegrowaną poskładać czy wymienić tam ramę.
No, tak, no. No, dokładnie, więc czasami się poddaję i daję chłopakom, kurczę, u nas, bo po prostu to już jest nie, nie, nie do ogarnięcia. A lubię to robić, tylko coraz mniej potrafię.
To kup sobie maszynkę do łoksowania łańcucha. To jest taka fajna, prosta robota, która daje dużą satysfakcję.
A, okej, tak. A, no, dobre.
Łańcuch chodzi po tym lepiej, a nie jest to bardzo wkurzające, a jednocześnie jest ten proces, proces, że musisz, wiesz, podgrzać łoks, tam się dzieje, wiesz, potem trzeba to wytrzeć, także daje satysfakcję, a nie trzeba się bardzo narobić.
O, tak. Że coś, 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 coś robić, tak, no. A, okej, dobry patent, no. A, dobrze, dobrze, dobry tip. To, to ja coś takiego potrzebuję, bo właśnie za mało, wiesz, nie robienie czegoś y, manualnie powoduje, że się po prostu, mam wrażenie, człowiek cofa do jakiegoś, y, wiesz, y, stresowego, to uwstecznia się i stresuje.
Uwstecznia się. A jednocześnie te łoksy, ja w to nie wierzyłem, ale wytrzymują stary po trzysta sześćset kilometrów na jednym smarowaniu.
To, no, no to muszę to spróbować, to super, o, to daj, dajesz to, podeślesz mi to potem, to za, zapod- zapodam na pewno.
To jest w ogóle jakiś totalny kosmos. No dobra, no to tyle na dzisiaj.
Mam jedenaście rowerów w garażu, więc muszę, mam co robić.
<laughs> Robimy, robimy przetarg na maszynkę łoksową i smary dla Szymona.
<laughs> I wszystkie jeżdżą. Nie, nie.
Kontakt wrzucę Wam pod filmem, także wysyłajcie oferty.
Dzięki. Super.
Mam nadzieję, że zobaczymy się tutaj za rok, że będziesz miał lepszy jeszcze humor niż dzisiaj, chociaż twoja szklanka, odnoszę wrażenie, zawsze jest do połowy pełna, nawet jak jest ciężko, to jesteś fighterem i się nie poddajesz.
No, tak. No, to dokładnie, no, bo to nie ma co, nie ma co się tutaj roz, wiesz, nie ma co rozkraczyć się i, i, i płakać, no, tylko trzeba działać, no i jest, jest, jesteśmy w fajnej branży przede wszystkim, tak? Nie robimy czegoś, czego nie lubimy.
To jeszcze jedno pytanie, jak już tak pociągnąłeś, bo ja mam takie wrażenie, że oparcie rowerówki o czystego Excela prawie zawsze kończy się katastrofą.
Mm, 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 mm.
Co powiesz?
Mhm. No tak, musi być dobrze zrobiony Excel, ale jeżeli go ktoś robi, kto nie rozumie całej branży, no to rzeczywiście katastrofa się kończy bardzo szybko, tak? To znaczy, e, nie, tak, czucie roweru, no bo, bo wiesz co, na przykład u nas w organizacji jest tak, że y, naprawdę trzy czwarte lub może, nie wiem, osiemdziesiąt procent ludzi zna się na rowerach.
Musi być takie czucie rowerów, musi...
I ja to, słuchajcie, jeździ i tak dalej.
Jeździ, opowiadałeś, jak zajeżdżacie te kargosy.
Dokładnie. I jak to, zobaczcie, jak, jak to się, jak, jak, jak działa y, te, to w praktyce? To znaczy, powiedzmy, mieliśmy taki moment, że na przykład było mniej osób rowerowych w zakupach. I powiedzmy nawet product manager, który się zna, naprawdę zna na rowerach, gdzieś się pomylił, tak? I zamówił na przykład, ko-, no, głupi przykład, zamówił koła dwadzieścia sześć cali do do gravela. I dziewczyny od zakupów, które nie znały się na rowerach, zamówiły tysiąc kół dwadzieścia sześć cali. Okej, po prostu wiadomo, okej, można powiedzieć, że nie, źle, źle był zrobiony system, bo to był błąd w kodach.
Tak.
Tak, błąd w kodach, ale kiedy dziewczyny z zakupów znają się na przykład na rowerach, to od razu zobaczą, że to jest fuck up, no.
Mhm. To widzą od razu, stary, nie mamy do czego tego założyć. Po co to?
No więc, więc jakby ten temat od razu automatycznie, wiesz, mnóstwo takich małych nieszczelności, a w małej organizacji, no bo no, no dalej jesteśmy małą organizacją, wiesz, da się załatać w ten sposób, tak?
To dużo waży.
Nie, ludzie nie robią głupot, tak?
Jasne.
I, i, i to jest, to jest naprawdę super, no.
Podsumowując, jeździcie na rowerach. Dzięki, Szymon.
Dokładnie. Dzięki.
Do zobaczenia za rok.
Hej, do zobaczenia.
Hej.
Hej, hej.